Nazywam się Witold Tumanowicz, a ze mną jest poseł Włodzimierz Skalik. Dzisiaj tematem jest informacja, która dotarła do nas i do Polaków, że rząd Donalda Tuska postanowił zrezygnować z zerowej stawki podatku VAT na żywność. Przywróci 5% stawkę. Sytuacja, w której realizuje on podwyższanie podatków, zanim jeszcze wprowadzi swoje obietnice wyborcze, takie jak kwota wolna od podatku, czy też chociażby odliczenie składki zdrowotnej od podatku. To są rzeczy, które mogliśmy się spodziewać po rządzie Donalda Tuska, że najpierw będzie rozpoczynał od podwyższenia podatków niż ich obniżania. Natomiast postulatem Konfederacji jest to, żeby jednak mimo wszystko nie uderzać w kieszenie Polaków, żeby do momentu, kiedy nie zostanie wprowadzona kwota wolna od podatku 60 tysięcy, nie podwyższać tego VAT-u na żywność. To uderzy w najbiedniejszych, to uderzy w Polaków, to uderzy w konsumentów, którzy muszą codziennie robić zakupy. Pamiętajmy, że to, że inflacja spada, nie oznacza, że ceny nie rosną, ponieważ to, że mamy jakikolwiek procent inflacyjny, oznacza tylko i wyłącznie tyle, że ceny są po prostu większe niż rok temu w tym samym miesiącu. To znaczy, że po prostu rosną wolniej. Natomiast ciągle rosną i ciągle są dostrzegalne przy robieniu codziennych zakupów. Dlatego też jako Konfederacja, przypomnę, postulujemy to, aby kwota wolna od podatku została wprowadzona najpierw, te obietnice Donalda Tuska, które były składane w kampanii wyborczej, a dopiero później możemy mówić o tym, aby przywrócić stawkę podatku VAT do 5%. O głos poproszę posła Włodzimierza Skalika.
Szanowni Państwo, eksperci uzasadniający decyzję rządu twierdzą, że budżet państwa nie jest z gumy. No oczywiście, no ale przecież budżet Polaków, budżety rodzinne też nie są z gumy. Ta informacja o zamiarze podwyższenia stawki VAT na żywność zakomunikowana przez Ministerstwo Finansów rządu Tuska świadczy o tym, że resort na czele z premierem ratuje przeszacowane przychody z VAT-u. Cóż, próbują ratować przychody budżetu, który jest źle skonstruowany. Konfederacja od samego początku tej kadencji podnosiła, że wydatki są przeszacowane, ponieważ koszty zaprojektowane są zbyt wysokie. Państwo polskie nie oszczędza, wręcz Wręcz buduje gigantyczny budżet i przypomnę, że VAT zaplanowany na ten rok to jest kwota aż 316 miliardów złotych w stosunku do uzyskanych przychodów z tego tytułu w ubiegłym roku 248 miliardów złotych, aż o 1/4. Tusk chce ściągnąć więcej pieniędzy z tytułu VAT-u z kieszeni Polaków i faktycznie komunikat stwarza pozorne wrażenie, że ceny spadają. Nie, ceny na żywność rosną, tak jak poseł Tumanowicz podkreślił, rosną tylko że wolniej, ale niestety wolniej, ale i tak wysoko, bo inflacja odnotowana w styczniu rok do roku wynosi aż 4,9%, jeżeli chodzi o żywność i napoje bezalkoholowe, w stosunku do 3% inflacji w ogóle, czyli żywność drożeje szybciej niż wszystkie inne towary. I to warto też podkreślić, że sprzedaż detaliczna wszystkich towarów wzrosła rok do roku o 3%, ale na żywność sprzedaż spadła rok do roku aż o 0,6%. Co to oznacza? Że Polacy zaczynają oszczędzać na zakupach żywności. I dobry gospodarz szukałby przede wszystkim oszczędności, jak mu brakuje pieniędzy. Nic z tych rzeczy. Tusk i jego ekipa zamiast oszczędności sięga do kieszeni Polaków. I drodzy Państwo, nie ma żartów. Szacuje się, że podniesienie VAT-u na żywność o 5% spowoduje wydrenowanie kieszeni Polaków o kwotę rzędu 12-13 miliardów rocznie. To jest bardzo poważna kwota i nie ma co tego bagatelizować. Oblicza się, że ten wydatek będzie wynosił, ten dodatkowy koszt będzie wynosił dla przeciętnej polskiej rodziny około 800 do 1000 złotych dziennie. Zwłaszcza ten wydatek dotknie najuboższych, dla których udział zakupów żywności w budżecie rodzinnym jest szczególnie wysoki. Drodzy Państwo, no nic, żadnych zaskoczeń. Przecież Donald Tusk jest znany jako pierwszoligowy polityczny oszust. Pamiętamy jego słynne 3 razy 15 sprzed lat, 15% podatek CIT, PIT i VAT. Jakże byliśmy jako Polacy, jako podatnicy zauroczeni tą ofertą polityczną i po wyborach wszyscy politycy z Tuskiem na czele o tej deklaracji zapomnieli.
Dzisiaj jesteśmy świadkami kolejnego oszustwa politycznego. 100 konkretów na 100 dni. Za kilka dni będziemy mogli dokonać podsumowania, jakżeż znowu Tusk okazał się wielkim politycznym oszustem. I drodzy Państwo, uważamy, tak jak w trakcie kampanii wyborczej twierdziliśmy, że deklaracje, obietnice Tuska mówiące o wielu dodatkowych wydatkach babciowe, 0% kredytu, to jest kiełbasa wyborcza, to są obietnice bez pokrycia, ponieważ jednocześnie nie da się podnosić wydatków państwa i obniżać podatki, co też właśnie Tusk z jego ekipą obiecywali. I drodzy Państwo, domagamy się podjęcia naszego projektu ustawy o kwocie wolnej od podatku. Ta ustawa, ten projekt został złożony i czeka na jej procedowanie.
Leży w zamrażarce.
Tak, okazało się, że jest jednak zamrażarka. Marszałek Hołownia trzyma nasz projekt jakże dobry dla właśnie tych, zwłaszcza najuboższych. I uważamy, że dopóki ten projekt nie zostanie przyjęty, zresztą zgodny z deklaracją Tuska, to do tego momentu nie wyobrażamy sobie, by podniesiono VAT na żywność, która przecież i tak cały czas rośnie.